Się pomocą naukową otrzymaną w sposób klasyczny. Parę informacji o tym bieżącym posiedzeniu. Za chwilę przyjedzie tu pan prezydent, będzie też minister Sikorski. Spotkamy się na chwilę przed rozpoczęciem posiedzenia. Posiedzenie rozpocznie się w takim, powiedziałbym, wzniosłym trybie z kilku powodów. Nie będziemy na początku mieli w tych tradycyjnych potyczek w ramach wniosków formalnych, tak zwanych zgłaszanych przez kluby. W obecności pana prezydenta, pani marszałek Senatu, Korpusu Dyplomatycznego najpierw uczcimy minutą ciszy pamięć zmarłego papieża Franciszka. Następnie przyjmiemy przez aklamację uchwałę dotyczącą tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego, która już wcześniej została przyjęta przez Senat. I rozpocznie się wystąpienie pana ministra Sikorskiego w ramach jego dorocznego expose o sytuacji międzynarodowej Polski, o priorytetach polskiej polityki zagranicznej. W, po tym expose odbędzie się debata. Zdecydowaliśmy, że będzie to debata krótka. To ważne ze względu na czas trwania w tej, tej debaty. Ona ma określoną liczbę minut. W Prezydium Sejmu podjęło decyzję o zalimitowaniu, jak to się technicznie mówi, pytań do osiemdziesięciu, które zostaną zadane w czasie, czy po tym wystąpieniu pana ministra spraw zagranicznych. Chcemy zmieścić się w ciągu ośmiu godzin z całym tym blokiem. Skończyć ten blok około godziny osiemnastej. Jeszcze dziś rozpatrzyć dwie ustawy. Jedną ustawę deregulacyjną, która wpłynęła z rządu, i drugą bardzo ważną ustawę dotyczącą cen energii, a konkretnie taryf w, na ceny energii, ogłaszania ich terminów publikacji, która przez rząd została zaprezentowana. Zbierzemy się jeszcze raz dzisiaj na głosowanie o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Przed nimi planuję krótki konwent seniorów, bo w ciągu dnia popracujemy razem z klubami nad projektem uchwały w sprawie śmierci papieża Franciszka. Prawo i Sprawiedliwość zgłosiło wczoraj swój projekt. Przed chwilą zaproponowałem konwentowi, żebyśmy tak przepracowali dzisiaj w ciągu dnia i to się stanie dzisiaj u mnie, ten projekt, żebyśmy mogli wieczorem przyjąć przez aklamację bez żadnych w, trudnych sytuacji, których w, tej, w tych okolicznościach być nie powinno, w taki właśnie projekt uchwały. Jutro między innymi ustawa Lex Developer, tak zwana o ujawnianiu cen mieszkań, konieczności ujawniania cen mieszkań. Inne regulacje, ich nie będzie dużo na tym Sejmie, dlatego że jesteśmy po pierwsze zobligowani krótkim terminem tego posiedzenia, dwa dni. Musimy w piątek zrobić to posiedzenie w Gnieźnie, o którym też za chwilę. Natomiast no, mamy też te stałe fragmenty gry. No, dzisiaj osiem godzin to jest wystąpienie bardzo ważne Pana ministra Sikorskiego i dyskusja po nim. Jutro mamy też do zrobienia, jak na każdym posiedzeniu Sejmu, obowiązkowo informację bieżącą i pytania w sprawach bieżących. One zajmą znaczną część dnia. W te ustawy, które planowaliśmy, ustawy z Komisji Kodyfikacyjnej, czyli ustawy dotyczące reformy tymczasowego aresztowania i inne, zostaną rozpatrzone na następnym posiedzeniu. W piątek, jak Państwo wiecie, podjęliśmy decyzję z panią Małgorzatą Kidawą Błońską, Kidawa-Błońską, marszałek, marszałek Senatu, że przenosimy te uroczystości dotyczące upamiętnienia koronacji Bolesława Chrobrego z soboty na piątek. O dwunastej w Gnieźnie odbędzie się to uroczyste zgromadzenie posłów i senatorów. Będzie przemówienie pana prezydenta, moje, pani marszałek Kidawa-Błońskiej i pana premiera Tuska. Uroczyście odśpiewamy hymn, w, przyjmiemy, jeszcze raz zaprezentujemy te projekty, znaczy te uchwały, które zostały przyjęte. W, chyba około rana tutaj autokary z posłami będą do w Gniezna się udawać. Całość tej uroczystości pewnie zakończy się koło godziny piętnastej, w, już po tym oficjalnym obiedzie, który też, te, też jest tam planowany. W, przypuszczam, że część z nas od razu uda się do Rzymu w, jeszcze tego samego wieczora, żeby wziąć udział w, papieże, w, w, w pogrzebie papieża Franciszka. Natomiast w nocy z piątku na sobotę wyleci też z Warszawy specjalny samolot z delegacjami Sejmu i Senatu. Przedstawiłem dzisiaj propozycję klubom. W, jesteśmy w stanie do tego samolotu zabrać kilkadziesiąt osób, duże kilkadziesiąt osób. Kluby dostały swoje parytety. Kto będzie chciał skorzystać, to będzie mógł skorzystać i tym samolotem na pogrzeb papieża Franciszka się wybrać. Realizujemy to dokładnie w taki sam sposób, jak było to przy poprzednich tego typu okazjach. Wylot planowany jest około drugiej w nocy, powrót następnego dnia około godziny pewnie dwudziestej, więc jest to też wymagające czasowo, no ale posłom taką możliwość otworzyliśmy, jeżeli zechcą z niej skorzystać. Senatorom oczywiście również, bo ten samolot to będą posłowie i senatorowie. W, o expose pana ministra Sikorskiego powiedziałem, tam pan minister prosił o dwie przerwy w czasie tego całego bloku. Jak rozumiem, one będą związane z tym, że będziecie mieli państwo okazję zadać pytania, wysłuchać konferencji prasowych i pana prezydenta, i pana ministra Sikorskiego. Będzie też trzydziestominutowa przerwa pomiędzy pytaniami a udzieleniem odpowiedzi przez pana ministra Sikorskiego wieczorem. Ja jeszcze z tych rzeczy bieżących może tylko powiem, że jutro będziemy mieli moim zdaniem ważne dla Sejmu wydarzenie, czyli prezentację. Mam tu jeden egzemplarz, co prawda już obiecałem posłowi Suskiemu z dedykacją, bardzo się ucieszył. Cel lepsze prawo, reforma regulaminu Sejmu z dwudziestego szóstego lipca dwudziestego czwartego roku. To jest publikacja, nowa nasza publikacja Sejmu, która pokazuje, jak zadziałał ten mechanizm konsultacji społecznych.
które wprowadziliśmy. Absolutnie unikatowy mechanizm w skali europejskiego parlamentaryzmu. Już około trzydziestu tysięcy ludzi skorzystało z możliwości skomentowania prawa, ale też pokazuje w ogóle, jak zmieniło się w czasie tej kadencji podejście do stanowienia prawa. dwadzieścia osiem przeczytanych projektów opozycyjnych versus jeden, który w porównywalnym czasie miał miejsce, był czytany w czasie rządów mojej poprzedniczki, czy w odpowiedzialności mojej poprzedniczki. W, mamy tutaj też bardzo jasno wyliczone, jak zmienia się jakość stanowienia prawa. Macie tutaj dowód na to, że skończył się tak zwany poselski bypass, którym obchodzono projekty rządowe. Jakość stanowienia prawa zwiększyła się i o tym mówią eksperci od prawa do lewa. Jutro też będziemy ich mieli na tej konferencji. Zdaje się, że w ciągu tych kilkunastu miesięcy naprawdę udało się zmienić to, jak ten Sejm działa w swojej istocie. Tak, dalej posłowie się kłócą, tak, dalej na sali dochodzi do różnych scen, z których macie później clickbait, natomiast jeżeli chodzi o jakość stanowienia prawa, zmiana jest ewidentna, niewątpliwa i jutro też na tej konferencji będziemy o tym mówić, a dane dotyczące tego, jak się to stanowienie prawa zmieniło, znajdziecie Państwo w tej publikacji wydanej przez Sejm, którą jutro też nie tylko posłowi Suskiemu udostępnię, ale wam wszystkim, choć jak rozumiem, jako mój największy i zagorzały fan będzie miał tutaj pierwszeństwo. Macie jakieś pytania? A miał nie być pytań, tak? A ja tak.
Pytania potem, panie marszałku, w związku z tym, że za chwilę mamy gości, pan prezydent, musimy się tutaj przygotować.
Dobrze. No widzicie, ja jestem otwarty, ale to wszystko, wszystko, wszystko kancelaria, wszystko kancelaria.
To ja odpowiem na te pytania już na ofie.
Ona mnie blokuje, ona mnie ogranicza, ja do was z sercem na dłoni zawsze. Zobaczymy się za pewnie jeszcze piętnaście razy dzisiaj w ciągu dnia, bo to będzie długi dzień, bardzo intensywny i będziecie tu mieli mnóstwo ważnych gości. A ja oczywiście z największą uwagą wysłucham dzisiaj tego wystąpienia pana ministra Sikorskiego, bo, bo będzie mówił ważne dla nas wszystkich rzeczy. Za chwilę, mam nadzieję, wszyscy goście się tutaj zejdą i tak jak mówię, początek posiedzenia Sejmu, mam nadzieję, uda nam się utrzymać tym razem w duchu raczej wzniosłym i podniosłym niż w duchu, który obserwowaliście Państwo ostatnio. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Dziękuję państwu.